Uroczysta sesja jest powoływana podczas ważnych wydarzeń, a odznaczenie Krzysztofa Stelmacha tytułem honorowego obywatela Strzegomia niewątpliwie do takich należało.
W ponad dwudziestoletniej historii samorządu po raz szósty dopiero spotykamy się na takiej uroczystej sesji w Strzegomiu, by wręczyć tytuł honorowego obywatela miasta Strzegomia. Ten szósty raz w ciągu dwudziestu jeden lat oznacza, że traktujemy ten tytuł szczególnie, że ma on szczególny charakter.
Tytuł nadawany jest tym, którzy zasłużyli się dla miasta Strzegom albo dla Polski, czy też promują swoje rodzinne miasto i pozostawiają trwały ślad w jego historii. Dotąd takich osób było pięć, dwie z nich już nie żyją.
Świętej pamięci Walenty Wyrwa, kronikarz strzegomski. To wspaniały, y, wspaniała osoba, która przede wszystkim y, była wielkim animatorem kultury. Badał szczególnie historię Strzegomia, ale nadzwyczajnie prowadził jej kroniki. Te, które dzisiaj są złożone w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Strzegom, stanowią wielki skarbiec tego, jak żyło społeczeństwo i co się działo w Strzegomiu od drugiej wojny światowej. Stanisław Siwiec, ksiądz prałat, wielki autorytet moralny, kapłan, o którym w Strzegomiu wszyscy mówią piękne słowa, był wielki, dobry, ale też miał wielkie zdolności organizacyjne. To, że został prałatem, to nie przypadek, bo zaraz za jego tytułem prałata poszła piękna niespodzianka dla całego miasta. Nasza parafia, nasz kościół pod wezwaniem Piotra i Pawła otrzymała nominację księdza, papieża do Bazyliki Mniejszej.
To ci, którzy już odeszli. Natomiast ci, którzy są wśród nas, to Edward Forski, organista w Bazylice Mniejszej, Stanisław Targosz, generał broni Wojska Polskiego oraz Stanisław Nicieja, historyk, człowiek, który otrzymał najwyższy tytuł naukowy w Polsce, profesora nauk humanistycznych. To pięć osób. Szóstą z nich został Krzysztof Stelmach, siatkarz.
Nadaję panu Krzysztofowi Stelmachowi honorowego obywatel, honorowe obywatelstwo Strzegomia jako wyraz największego wyróżnienia i uznania. Podpisano przewodniczący Rady Miejskiej w Strzegomiu Tadeusz, Tadeusz Wasyliszyn. Gratuluję, panie Krzysztofie, i sław Strzegom, tak jak robiłeś do tej pory, a młodzież będzie na pewno naśladować twoje działania i przynosić chlubę Strzegomiowi. Wszystkiego dobrego.
Jestem dumny z tego, że pochodzę, tak jak tutaj padło słowo, z takiego małej, małego miasteczka, z takiej małej miejscowości. Bo to nie jest, to nie świadczy o tym, że człowiek musi się urodzić w wielkiej metropolii, żeby osiągać swoje przede wszystkim marzenia. Ja takie marzenia miałem i te, te marzenia się spełniają.
Jak podkreślił Krzysztof, w Strzegomiu nie było go już od trzech lat i jest to jego pierwsza wizyta po tak długiej nieobecności.
To, to jest droga dla właśnie, jak tutaj wspomnieliśmy, dla tych dzieci, dla młodzieży, że każdy może mieć marzenia.
Jednak zadeklarował, że to się zmieni i Strzegom będzie odwiedzał coraz częściej.
Trzeba wierzyć w to, trzeba